Cześć, witam Was. Słuchajcie, chciałbym trochę powiedzieć o pewnej cesze, to jest cecha charakteru, która chyba to jest to cecha charakteru, którą posiada każdy człowiek wykonujący, jakby to powiedzieć, który jest artystą, prawda? Wykonuje tak zwaną działalność artystyczną. Nie wiem, jest, nie wiem, piosenkarzem, malarzem lub kimś strict rzeźbiarzem lub kimś innym stricte artystycznym. Mówię o tak zwanej wenie twórczej. Słuchajcie, czasem tak bywa, że nie wiem, malarze, rzeźbiarze i piosenkarze, skupimy się na takich trzech dziedzinach, w której wena twórcza jest bardzo potrzebna, ale czasem tak bywa, że weny twórczej brak. Człowiekowi brakuje pomysłów do tworzenia nowych rzeczy. Czasem jest tak, że człowiek po prostu nie ma pomysłu, bo wydaje mu się, że już wszystko było, że już każda myśl, wszystko to, co z siebie dał, to już, że już to już jest wszystko. I czasem tak się zdarza, że nie wiem, na przykład czasem się mówi, nie mam weny twórczej, to znaczy, że nie ma pomysłu po prostu, co jeszcze można byłoby z siebie dać. Nie wiem, ja tak przynajmniej rozumiem, ja tak przynajmniej rozumiem stricte wenę twórczą, czy wenę artystyczną, czy jak to każdy to tak sobie nazwie. Niemniej jednak czasem jest tak, że człowiekowi tej weny twórczej brakuje. No. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco, dajcie subskrypcję. Ja się z Wami żegnam. Cześć!